Ręce w górę, to wszystko dla której jesteś na ziemi prawie jak królem. W jej oczach wielki jak na niebie słońce, piękny jak kryształ na sklepowej półce. Wszyscy razem dajemy łapki w górę, puszczamy buźki do tych, co w górze. Patrzy na nas otwartym sercem i czeka tylko, aż zabije serce nasza matka. Matka najczulsza, ona jest pełna czystego serca. Bez względu na to, kim kolego jesteś, ona cię kocha nawet jak nie jesteś. Jesteś tu z nami, a twoje serce czuwa, czuwa nad nami. Jesteś, jesteś tu z nami, a twoje serce czuwa, czuwa nad nami. Jesteś, jesteś tu z nami, a twoje serce czuwa, czuwa nad nami. Jesteś, jesteś tu z nami, a twoje serce czuwa, czuwa nad nami.
Jedna kobieta, dziewica mnóstwo ludzi zachwyca, cicha i pokorna, nie zwraca na siebie uwagi. W trudnej sytuacji doda ci odwagi. Prosta droga, serce pełne słowa, do Boga, ukryty wcielony świat zadziwiony. Jak była na początku, teraz i na wieki. Słowo staje się człowiekiem. Miriam w Bogu zanurzona, bądź pozdrowiona, łaski pełna Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami, Twoje fiat sprawia, że nie jesteśmy sami. Serce zanurzone w boleści z przejęciem woła, każdy grzesznik się w nim zmieści. Bądź pozdrowiona, Matko całego Kościoła.
Jesteś, jesteś tu z nami, a twoje serce czuwa, czuwa nad nami. Jesteś, jesteś tu z nami, a twoje serce czuwa, czuwa nad nami. Jesteś, jesteś tu z nami, a twoje serce czuwa, czuwa nad nami. Jesteś, jesteś tu z nami, a twoje serce czuwa, czuwa nad nami.
Matko Kościoła, módl się za nami.
Matko Kościoła, módl się za nami.
Uzdrowienie chorych, módl się za nami.
Uzdrowienie chorych, módl się za nami.
Matko Miłosierdzia, módl się za nami.
Matko Miłosierdzia, módl się za nami.
Wspomożenie
wiernych, módl się za nami.
Wspomożenie
wiernych, módl się za nami.
Matko Zbawiciela, módl się za nami.
Matko Zbawiciela, módl się za nami.
Panno Najczystsza, módl się za nami.
Panno Najczystsza, módl się za nami.
Królowo rodzin, módl się za nami.
Królowo rodzin, módl się za nami.
Nasz domie złoty, módl się za nami.
Nasz domie złoty, módl się za nami.